Stworzony został przez naszych rodaków podobno projekt, który oferował kilka sposobów inwestowania bitcoinów w projekty, które tam były prowadzone. Była to m.in. kopalnia, była to jakaś matryca. No i oczywiście wszystko było podrasowane bardzo lukratywnym programem lojalnościowym, czyli zarekomenduj nasz projekt komuś, niech on poda twój kod aktywacyjny i ty wtedy dostaniesz część tego, co on wpłaca. No, schemat oczywisty i używany przez praktycznie wszystkie piramidy. Oczywiście może być używany przez legitne systemy, ponieważ no wiadomo, linki referencyjne nie są niczym strasznym. Natomiast problem pojawia się, gdy no, próbujemy zaprząc kalkulator i policzyć, co faktycznie i w jakim czasie jest przez ten system propagowane. Okazuje się, że po prostu no, cała kasa, która jest wpłacana, praktycznie jest no, poza niewielkim <clears throat> procentem dla twórców, jest dysponowana pomiędzy uczestników, tak żeby system po prostu żył jak najdłużej i jak największą kwotę się dało zgromadzić. No to schemat jest znany. Oczywiście najlepszym sposobem użycia uzyskanych środków jest reinwestycja, czyli wykupienie kolejnego poziomu, kolejnego pakietu czy kolejnej matrycy po to, żeby móc zarobić jeszcze więcej i jeszcze więcej i wpłacić znowu i tak w kół, i tak w kółko. Wszystko, cały system jest nakierowany na to, żeby jak najrzadziej następowała wypłata z tego systemu, no ponieważ wtedy faktycznie oni muszą te pieniądze uwolnić. No ale dopóki znajdują się coraz to nowi inwestorzy, którzy wpłacają kolejne realne pieniądze, no dopóty mogą faktycznie jakieś tam wypłaty cały czas realizować i w ten sposób się uwiarygadniają. No, jest kawałek na forum mówiący o skamach i piramidach. Zachęcam do zajrzenia przynajmniej w nagłówki, bo w nagłówkach najczęściej podajemy właśnie nazwę projektu albo nazwę domeny, no z opisem później jak to działa i czego możemy się po tym projekcie spodziewać.